Bądź.
YouTube ci może ciągnąć.
Siema, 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 słuchajcie, ja jestem Bruno i dzisiaj witam was w kolejnym moim odcinku na moim kanale. I dzisiaj ze mną gra mój tata.
Siemanko.
I zostawcie łapki w górę pod tym filmem i napiszcie dzisiaj w komentarzach gemy, to wam przyjdzie 2000 gemów na konto. A my lecimy do odcinka.
Dawaj wcisnę ten. Co ty tam? Dawaj, graj.
Dobra, słuchajcie. Tato, ścisz to.
Dobrze, wodzu.
No ścisz to, bo mi odcinek będzie psuł. Bo tu, słuchajcie, będę miał trochę lagów, ale trudno.
Tylko walczymy, nie kampimy się.
Czekajcie, tylko wyłączę internet, Wi-Fi.
Nie wyłączaj.
Nie gram. Nie mogę grać.
Chodź, bądź mam dwóch.
Ale czekaj, bo ja muszę włączyć Wi-Fi, bo mnie wycięło.
Atakują mnie, uwaga.
Ale wywaliło mnie z gry. Wywaliło mnie z gry.
Nie załatwili.
A mi
Ja sam nie wygram.
Ale mnie wywaliło z gry.
A czemu tak?
Ile miałem...
2 na minusie. Ile? Czemu tak się... A czemu masz lagi?
To ja nie gram.
Ja nie mam.
Dobra, słuchajcie, nie wiem czemu. Ja pogram w Robro. Nagramy dzisiaj Robro.
No nie, no dawaj gramy w tego, czemu?
No, bo ja mam lagi. Jak nie włączę Wi-Fi, to mi, wiesz, wywala serwera. Dobra, słuchajcie. Dzisiaj jest...
Całego internetu nie wydoiłeś?
Nie. Jedyne to tylko siedzę, gram. Nagrywam. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj gramy w Teddy. Znaczy, widzicie, ty, E, D, Teddy, D, I, D, Teddy. <laughs> Zapominam ciągle Teddy, słuchajcie. Więc przechodzimy do odcinka. Dobra, nie będę wyłączał na cięcie. I słuchajcie, teraz nagramy może z kamerką. Nagrywamy z kamerą. Tak. Pokaż się. Jesteś na YouTubie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jesteśmy dzieckiem małym. O to chodzi w tej grze. Jak w Piggy, tylko to jest lepsza Piggy. Misiek, misiek, gdzie jest ten miś? Miś, miś. Aha, to taki odcinek. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy <laughs> to robić. Brakujący tylko kod. No chodź tu!
No co, no chodź tu po ten kody. Masz tu kody. No masz tu kod. Staruchu jeden. Ale kretyn. I słuchajcie, chyba będę kończył odcinek, bo on bez niego. No tu masz kody! Słuchajcie. Jakiś debil tu jest. No tu! Tutaj! Debil jakiś. A masz! No chodź tu. Otwieraj te drzwi. FBI, FBI. <laughs> Zabijamy Covida. Covida! A masz, a masz! No brakuje nam tylko kodu. A ten debil, słuchajcie, go ciągle ma. No chodź. Masz tu kody. Otwieraj to. Otwieraj. Otwieraj to. No posłuchaj się mnie, otwieraj ten kod. On czeka chyba na innych. Otwieraj! No zostało mało sekund! No pomocy! Słuchajcie, wygraliśmy. Ale debil jakiś, słuchajcie, kretyn jakiś, nie powiem co. No skąd to miał? Mamy 40, to kupimy sobie jakiegoś misia. Może tego misia? Nie, tego kupimy za 50, słuchajcie, ale jeśli musimy jedną rundkę przejść. Dobra. No cię chyba dzieciak będzie mały. No wiecie. Sądzę, że dzisiaj ja będę misiem. Słuchajcie. Dobra, idziemy, słuchajcie. Pamiętajcie, możecie to zrobić. Pierwszą rzeczą jest klucz.
Muszę odciągnąć jego uwagę, nie... No głupi. Jakiś miś. Jakiś pieprzony już miś. Taki się urodził ze krwi. Mam czerwony klucz. Idziecie ze mną? Wyruszyć na misję. No trochę będzie blizny, trochę krwi, ale to jest życie. Musimy stawiać życie. Musimy, słuchajcie, wszystko robić, a nie ciągle siedzicie i nic nie robicie. Mhm. Miś mnie dopadł i krew się. Nawet mam krwi tutaj. Ciekawe czy... No tamty dziobak jeden. Zobaczcie, słuchajcie, to jest ta dziewczyna, która nawet nie wie, jak przejść. Pół godziny zastanawia się, który to przycisk. Aha, najlepsza gra w życiu. Kody. Ej, on zcheatował! No to jest jakiś cheater! Co? Menia? Gdzie jest pies?
Stoi?
Nie. Szkoda. Chciałem pokazać widzom. Ale jak, słuchajcie, patrzcie, to jakiś cheater! No on cheatuje! Ja też będę dzisiaj, słuchajcie, cheatował. Nie wiem. Ja nie wytrzymam, ja nienawidzę takiej, patrzcie, słuchajcie. Cheater, cheater, cheater! Zobaczymy, jak on to cheatuje, patrzcie, słuchajcie, jak on to niby... Też tak zrobimy. Próbuję się wydostać, debil. No może, słuchajcie, zrobimy tak. Dzisiaj zbagujemy. My od dzisiaj jesteśmy cheaterami. Pół godziny później. On ci wystaje łeb. Może kolegowie pomożecie? Czy będziecie też on płakać? Jaja trzyma. Patrzcie. No wyłączam, kupię sobie misia. Jeśli teraz go kupię, po tym filmie ma być 5000 łapek w górę! Kupować. Ma być 5000. 5 koła.
Kupuję. A ten? Nie! A co mi tam w dupie to mam, kupujemy. Czy ja jestem debilem? Jeśli, słuchajcie, ma być po tym mówiłem ile łapek w górę. Jeśli nie zostawicie, to koniec, nie nagrywam już filmików. Aha, ten się dalej baguje. Na ten łeb wystaje. <laughs> To jest nasz nowy kolega. Cheater. Powitaj się z nimi. No patrzcie, jak oni idą. A tamty cheater co? A tamty...
Przestań.
Okej, to. Jak zawsze ten mi zabija wszystkich. No patrzcie, słuchajcie. Ci, a ten się błaga o litość. <laughs> Bo się modli, żeby nie umarł. A ten to co robi? Co robi? Patrzcie, jaka bieda. O Jezu, ale mu współczuję. Śmierć misia, przez misia. Kurwa, biały miś, na kurwa dziś. Ściągnąłem pedałki na kurwiać. Nie zapłacę ci, śpierdolony biały. Była kawy, ja pana, kaja i kurwa, żeby ja pidu. Dobra, słuchajcie. Jestem dobry w żłobek. Nienawidzę tej gry. Patrzcie. Jestem nowym dzieciakiem. Patrzcie, słuchajcie, to ja. Ja tak wyglądam. Dobra, słuchajcie, nie ma się śmiać, <laughs> że sobie dałem na tego dziecka, co gram, słuchajcie, twarz moją. <laughs> Mhm. Oddawaj to! O! Masz.
Masz. Oddawać dzieciaki, fora z mojego trawnika, dzieciaku jeden. Dzieciak jakiś mały. Widzisz, tam masz klucz! Debil. Ja, słuchajcie, jeśli chcecie być mądrzejsi, to zostawcie łapkę w górę. Ej, no co, misiu, ty pijaku? Kopcholaku. Dobra, słuchajcie. To jest na koniec tyle odcinka, pa. Siema, siema, siema.